Poszukiwania hitu na lato 2025. Czas start. Witam serdecznie, mam na imię Marcin, a to jest kanał Escento. Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi materiałami, to daj plusa, a teraz do rzeczy. Szukamy idealnego zapachu na lato i prześwietlimy sobie dzisiaj zapach od French Avenue Pinnace Oryn. Nuty zapachowe, które tutaj znajdziemy, to pomarańcza, mandarynka, imbir. Bardzo prosty skład, po prostu świeżak, cytrusowy świeżak na lato. Projekcja, tak jak w większości profili zapachowych cytrusowych, umiarkowana, trwałość umiarkowana. U, końcówa. Wystawiłem sobie również zapach od Paris Corner North Stag Quatre, który wychodził już jakiś czas temu, bo Pinnace Oryn jest stosunkowo nowym zapachem i obydwa te zapachy to inspiracje, perfumy utrzymane w klimatach Louis Vuitton Afternoon Swim. W mojej ocenie, jak dorwałem Pinnace Oryna, jest po prostu zrobiony na lepszych składnikach niż North Stag Quatre. W mojej ocenie kompozycja zapachowa Pinnace Orynie jest po prostu bardziej spójna niż w North Stagu. North Stag na początku, zanim troszeczkę dojrzeje, wybrzmiewa troszeczkę plastikowo i parametry North Staga pozostawiają wiele do życzenia, pomimo tego, że jest to taki cytrusowy świeżak, jak sobie powiedzieliśmy na samym początku, no to jednak i tak wymagamy troszeczkę więcej od takiego świeżaka, przynajmniej tych 4-5 godzin. W North Stagu, pomimo tego, że jest to ekstrakt, a French Avenue Pinnace Oryn to jest EDP, czyli woda perfumowana, to jednak Oryn tą projekcję i trwałość ma delikatnie wyższą i cała kompozycja zapachowa jest spójniejsza, nie jest w ogóle plastikowa, jakość składników jest na wyższym poziomie. Tak jak w przypadku North Staga miałem problem, podobał mi się, lubiłem go używać, natomiast nie dawał mi pełnej satysfakcji z noszenia. Tak Pinnace Oryn zaskoczył mnie tym samym profilem zapachowym, natomiast zrobionym lepiej. Typowy letniak, unisex, tak dla kobiet, jak i dla mężczyzn, pora roku zdecydowanie lato, może być też wiosna, zimą, ewentualnie do zamkniętych pomieszczeń, na zewnątrz bardzo szybko zniknie. Moja ocena to jest takie 8, 9 na 10. Czy będzie to hit lata 2025? Raczej nie. Będziemy prześwietlać dalej, natomiast polecam, zachęcam do testowania na escento.pl. Odlewki są dostępne w pojemnościach 2, 5, 10, 15 ml. Tyle ode mnie, widzimy się w kolejnych materiałach i do zobaczenia.